Z Rivals, tak? Więc gramy w to w symulator skamowania. Spodobało mi się, więc gramy. Riot, Izabela, okej. Okay. Broski polski has scam ten. A nie, bo ten. Zbierz. O, ja cię! Osiem tysięcy mam, co to? Nie wiem, zresztą postawimy. Um, kupimy takiego dobrego. O mój Boże! Co to jest? Co to jest? O mój Boże! Ja mam pół miliona! Nie, nie, ja kurde nie wiem, co się dzieje nawet. Co mam tu zrobić? Tak chcę. Ile tutaj mi hajsu? Nie no. O, six seven. Mamy milion. O ja cię. Nie wiem, co to robi, ale się to kupimy. <coughs> O chłopie. Co jest? Ja z tych słów chyba nawet nie odbieram. Nie no. Co jest? Jestem bogaty mega. Ja sobie chyba będę to kupował. No bo to jest dobre mega. To jest rebirth w ogóle. Co się traci? To ja, uwaga, twoje pieniądze są... Czyli ja stracę to. To jest mega dobre. O ja cię. Mogę to podnieść? To usunąłem czy co? Teraz to nie wiem. Nie mam do ekwipunku. Ja nie wiem.
To jest O P mega. Ja nie wiem, jesteśmy mega dobrzy teraz. Ja cię. Mogę to sprzedać? Chyba tego już nie chcę, nie potrzebuję. Mm. Kupimy sobie to. No. No ja cię. A mogę tu wejść do niego? No nie. Uuu. Nieźle. Ile to kosztuje? Pięć, ja cię. Dużo. Ja chyba już wiecie, filmików z tego nie robię, bo jestem mega dobry. X D. <coughs> Laptop kup. Co to jest? Telefon. Zacznij. Byłem na ra- Co? Yy. Ale się zapłać przez link. Okej. Dobra. To jest dobre. No. Ile to będzie kosztować? Ja jestem bogaty. No zobaczcie na to. Czekaj, to wszystko tu pousuwam.
Dobra, to ja sobie to dam. To sobie tam typkę, typiarę sprzedam. Ciebie też sprzedam, ciebie też sprzedam, ciebie też sprzedam. Dobra. Ale ciebie to już nie sprzedam. Bo cię dam tutaj. O kurde. Tutaj. Dobra. Kopiemy więcej i tych sobie kopię. Dobra. Mogę to dać? Nie, więc dam tutaj. O nie, on fajnie wygląda mega. Dobra. Proszę, tutaj damy. Czekaj. Yy. Partikle są. O, tutaj sobie damy. No. Nieźle. Co? Ja cię. Bóg oszusta. Dobra. Mm, mm, tu, o, tutaj mogę dać. I tych typków tutaj dam. A patrzcie, że... O kurde. Patrzcie, X D. A chyba kończę ten film, bo nie no. To nie mam co robić. Jutro też będzie filmik, jak zobaczą. Ale nie wiem jeszcze z czego. Ale będzie filmik. Kupiłem trzy. Ciekawe, gdzie to położę. Dobra. Siebie sprzedamy. No jeszcze kupię jeszcze, nie wiem, co mam kupić. Kupię tych ziomów. Bo muszę ich dać nawet na wejściu. Tak to nie mam gdzie ich dać. Nie ma miejsca. O kurde, tutaj ich nie mogę dać. Po prostu dam tutaj. O, ja cię. Jestem bogaty. Ja cię.
Nawet tego nie mogę tu postawić. Dobra. Tym kończymy filmik, widzowie. Pa. Ym, tak się nazywam, możecie mnie dodawać do znajomych. Pa!